Dzień dobry Państwu, nazywam się Danuta Rogula i wypadałoby kilka słów powiedzieć o sobie, żeby Państwo nie myśleli, że ja z nieba tutaj spadłam i chcę Was uczyć, jak malować. Ja urodziłam się w Polsce, we Wrocławiu. Skończyłam technikum budowlane i architekturę wnętrz na Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych. Do Kanady przyjechałam 20 lat temu i od 20 lat mieszkam w Vancouver, a od 5 lat mam galerię w Britannia Beach. Britannia Beach to jest miejscowość pomiędzy Vancouver i Whistler. Galeria jest tutaj zaraz przy wodzie. Ta woda, którą Państwo widzicie, to nie jest jezioro, to jest Pacyfik. Ocean wciska się tutaj pomiędzy góry skaliste i naprawdę jest to tak przepiękne miejsce, że od kilku miesięcy zaczęłam robić widea i wstawiam je na YouTube, żeby podzielić się z Państwem urodą tego miejsca, a ponieważ edytowanie bardzo polubiłam, to postanowiłam także podzielić się z Państwem kilkoma radami i uwagami na temat tego, jak malować. Maluję od 30 lat, to jest już długi czas. Zaraz po studiach malowałam obrazy olejne i wystawiałam je we Wrocławiu, a także w galeriach w Gliwicach, w Rybniku i w Katowicach. Po przyjeździe do Kanady poszłam na sześciomiesięczny kurs języka angielskiego, a następnie do college'u na Professional Immigrants Program. To był taki kurs, gdzie uczono nas, jak szukać pracy i po tym kursie znalazłam pracę w studiu filmów rysunkowych. Przez jakiś czas pracowałam jako background painter, to jest osoba, która maluje tła do filmów. Tutaj widzicie Państwo jeden przykład. Ja tutaj mam jeszcze następny. Używałam farb gwaszowych i aerografu. Gwasz to jest rodzaj tempery, Jest to farbka wodna połączona z bielą, także jest to farba kryjąca, czyli jest inna od farb akwarelowych, ale też przez jakiś czas pracowałam dla innej firmy, gdzie malowałam akwarelami i to jest film Tales from the Far Side Part 2, do której malowałam backgroundy. Ja Państwu pokażę to przy okazji, ale ja też maluję farbami olejnymi i akrylowymi, na przykład akwarelowymi zwykle jeśli gdzieś wyjeżdżam, to malowałam na Dominikanie, niedaleko plaży, tam był taki stary dom drewniany, który mi się strasznie podobał. A to następny malowany na Dominikanie z palmą na plaży. Ale ja też maluję farbami olejnymi. Tutaj widzicie Państwo trzy obrazy, które wiszą w mojej galerii. Ja je malowałam w lesie i naprawdę malarstwo plenerowe sprawia tyle satysfakcji, ale musimy pokonywać wszystkie przeszkody związane z elementami. Kilka razy płótno wpadło mi do strumyka, pamiętam, bo mimo że byłam w lesie, to wiatr cały czas mi przeszkadzał. Poza tym muchy i inne różne owady przyklejały się do płótna. No i palce mi marzły, musiałam wracać kilkakrotnie. No ale naprawdę malarstwo plenerowe jest wspaniałą rzeczą i bardzo to polecam. Tutaj widzicie Państwo jeden z moich obrazów woskowych. Technika nazywa się enkaustyczna i ten obraz wisi w galerii w łazience, ponieważ wosk jest odporny na wilgoć, także można sobie pozwolić na to, aby taki obraz wisiał przy prysznicu. A tutaj zaraz zobaczycie Państwo widok z łazienki na Pacyfik i na wyspę Anvil. Przepraszam, że się tak długo rozkręcałam, ale wydawało mi się, że jak ktoś chce mnie czegoś nauczyć, to chciałabym wiedzieć coś o nauczycielu. Ale już do rzeczy. No więc uczymy się malować. Każdy słyszał, co to jest paleta. Na palecie rozrabiamy farby. Ja tutaj mam taki przykład palety Każdy widział coś takiego. Ja nawet mam ją pomalowaną z obu stron. Na jednej stronie farby olejne, a na drugiej akrylowe. Ale ja takiej palety nie polecam, dlatego że taką paletę trzeba czyścić cały czas, a jeśli jej nie czyścimy, to po kilku dniach te farby się brudzą, a całe malarstwo polega na tym, aby znaleźć właściwy kolor, więc co ja polecam? 30 lat temu, kiedy mieszkałam w Gliwicach, odwiedziłam mojego sąsiada i zobaczyłam coś, co uznałam za rewelację. On używał płyty pilśniowej, ale Państwo możecie użyć kawałek deski, czegokolwiek, co jest po prostu sztywne i przypomina wielkością rozmiar reklamówki albo worka do kosza na śmieci i wtedy dostosować sobie rozmiar tej płyty do worków, które mamy w domu i nakładamy te worki na tą płytę, mocujemy przy pomocy taśmy i to jest nasza paleta. Po prostu wyższość tej palety nad poprzednią polega na tym, że nie musimy jej czyścić i takim sposobem zaoszczędzamy sobie dużo czasu i energii. Po prostu jak już wykorzystamy całą paletę i jest brudna, to ściągamy worek i wyrzucamy go do śmieci, a nakładamy nowy. Jeśli używamy farb olejnych i na przykład chcemy malować na następny dzień, można je przykryć jakąś pokrywką i nałożyć drugi worek na to wszystko i zamknąć, żeby powietrze nie miało dostępu, wtedy te farby nie wysychają. Ale zwykle jeśli ja maluję farbami akrylowymi, to po jednym dniu po prostu wyrzucam taką paletę i na następny dzień zaczynam wszystko od nowa. Myślę, że skorzystacie Państwo z tej mojej rady. Jeśli nie, to proszę używać takiej palety. Jest bardzo malarska, ale naprawdę Nie jest to mój wybór. Chciałam jeszcze Państwu dodać, że kilka dni temu urodził mi się wnuczek, ma na imię Jäger i od czasu do czasu podrzucają mi go, żebym go bawiła, także proszę się na mnie nie gniewać, jeśli będziecie musieli Państwo zaczekać na następne odcinki, ale ja się postaram zrobić je tak szybko, jak to tylko będzie możliwe. Dziękuję Państwu za uwagę i kończę dzisiaj, ponieważ robi się ciemno, a następna zasada to nie należy malować przy świetle sztucznym, więc może jutro opowiem Państwu więcej. Do widzenia, dziękuję bardzo za uwagę. Proszę odwiedzić moją website artbyrogula.com i może obejrzeć inne widea, które zrobiłam koło galerii, a ja postaram się w jak najszybszym okresie nakręcić więcej filmów o tym, jak malować. Dziękuję, do widzenia.